We mnie drzemią różne zainteresowania, które człowiek nie ma przez życie czasu zrealizować. Więc tak, interesuję się astronomią, interesuję się, no ale gorzej, bo astronomia jest w kierunku nauk biologicznych, prawda? Już związana jest z jakąś biologią, natomiast jeżeli chodzi o matematykę, zawsze już było u mnie troszeczkę gorzej. No więc interesowałem się chemią, dopóki nie trzeba było jakichś zagadkowych tam równań wyprowadzać, to prawda, bardzo się tym interesowałem. Biologią, zoologią interesowałem się bardzo. W zasadzie gdybym nie był plastykiem, to mógłbym być zupełnie spokojnie człowiekiem, który zajmuje się właśnie zoologią, archeologią. No te wszystkie rzeczy tajemnicze, takie jakieś dziwne, to bardzo mnie zawsze poruszały.
Tak szczerze mówiąc, to profesorek Nerwosolek to w pełnej krasie jesteś ty. To jest tak samo jak ty postać ciekawa świata, wszystkiego, co się wokół dzieje. Interesuje się kosmosem, interesuje się tym, co się kryje pod ziemią, kocha naturę, przygląda się naturze, łazi, ogląda zwierzątka, robaczki, zagląda w każdą dziurę. I właściwie, gdy się czyta ten komiks o profesorku Nerwosolku, to tak jakbym teraz oczywiście, wiedząc tyle o tobie, czytał w jakimś tam stopniu twój życiorys.
Profesorek Nerwosolek, taki nieudany profesorek, który coś o wszystkim wie, to na pewno jest odbicie mojej własnej osoby, która właśnie wieloma rzeczami się interesuje. Może nie do końca pewne sprawy przeprowadził. Ma do pomocy gospodynię, która za niego wiele spraw załatwia. No i niestety tak samo jest u mnie podobnie w domu, bo ja rysując całymi tygodniami i latami te plansze komiksowe, nie mam za wiele czasu na różne sprawy i musi to ktoś mi w tym pomagać. Pomaga mi w tym żona.
Entymologia Motylkowska.
Entymologia Motylkowska.